Piotr Gajek, witam i zapraszam na wydarzenia telewizji regionalnej. 250 osób ewakuowano z powodu niewybuchu, który został znaleziony na terenie boiska szkolnego przy ulicy Kolejowej w Złotoryi. Był to prawdopodobnie granat z okresu II wojny światowej. Saperzy detonowali znalezisko na miejscu.
W niedzielne popołudnie na terenie liceum przy ulicy Kolejowej jeden z mieszkańców znalazł granat. Znalezisko pochodzić mogło z czasów II wojny światowej.
W tego typu sytuacjach nie zawsze konieczna jest ewakuacja, ponieważ od decyzji saperów zależy, czy taki niewybuch zostaje przetransportowany na pole, w którym on będzie zdetonowany, czy też będzie detonowany na miejscu. W tym przypadku saperzy, którzy przyjechali na miejsce, ustalili rodzaj tego granatu, podjęli decyzję o tym, że detonacja nastąpi na miejscu zdarzenia, dlatego też została podjęta decyzja o przeprowadzeniu ewakuacji.
W poniedziałek rano ewakuowano w sumie około 250 osób, w tym mieszkańców, jak i pracowników kilku instytucji.
Udało nam się bezpiecznie zdetonować radziecki granat przeciwpiechotny typu F1, ponieważ stanowił zagrożenie również dla nas saperów. Musiał być zdetonowany tutaj w miejscu znalezienia. W trakcie naszych prac zastosowaliśmy warstwy ochronne worków z piaskiem, jak i fartuchy gumowe.
O godzinie 12 zdetonowano pocisk, zarówno same działania saperów, jak i nasze związane z zabezpieczeniem miejsca i ewakuacją odbyły się bez żadnych przeszkód. Około godziny 12:10 droga, czyli ulica Kolejowa, czyli ta bezpośrednio sąsiadująca ze szkołą, została odblokowana.
Na podobne znaleziska mieszkańcy naszego regionu trafiają niemal codziennie.
Apelujemy o to, że w przypadku znalezienia nie tylko jakiegoś przedmiotu, który wygląda jak bomba, tylko nawet takich przedmiotów, co do których nie znamy ich przeznaczenia, możemy już śmiało dzwonić i zgłaszać.
Po kilku godzinach mieszkańcy mogli spokojnie wrócić do domów.
Na widok radiowozu zaczął uciekać i choć pościg nie trwał długo, nagranie z jego zakończenia może przyprawić o zawrót głowy. Teraz 35-letni amator nielegalnej jazdy na motocyklu może trafić do celi nawet na 5 lat.
Policjanci z legnickiej drogówki patrolowali miasto, gdy przy ulicy Chojnowskiej dostrzegli motocyklistę, którego zamierzali skontrolować. Ten postanowił jednak zrobić wszystko, by spotkania uniknąć.
Ten mężczyzna siedzący za kierownicą Suzuki nie zatrzymał się do kontroli drogowej. Rozpoczął ucieczkę, która odbywała się ulicami Chojnowska, Piastowska.
Pościg skończył się już na ulicy Kartuskiej. Pędzący motocyklista uderzył bowiem w tył osobowego Mercedesa, którego kierowca przepuszczał właśnie pieszych na tamtejszym przejściu.
W wyniku tego zdarzenia kierujący motocyklem wywrócił się na jezdnię. Policjanci natychmiast zaczęli mu udzielać pierwszej pomocy przedmedycznej. Ten mężczyzna został przewieziony do szpitala.
Po opatrzeniu ran 35-latek trafił do policyjnego aresztu. Jak się okazało, uciekał, bo miał dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Teraz grozi mu 5-letni pobyt za kratami i powinien się z tego cieszyć. Skutki jego wybryku mogły być bowiem znacznie gorsze.
Tragedia w kopalni. W wyniku nieszczęśliwego wypadku zginął 45-letni ślusarz, mechanik, mieszkaniec Nowej Wsi Lubińskiej. Mężczyzna pracował w KGHM od roku.
Do tragicznego wypadku doszło w zakładach górniczych w komorze maszyn ciężkich w rejonie GG2.
45-letni pracownik KGHM-u doznał urazu głowy. To się stało przy serwisowaniu rurociągu. Niestety, mimo tego, że i koledzy, i ratownicy pospieszyli z pomocą, w wyniku urazów pracownik zmarł.
Przyczyny i okoliczności wypadku zbada specjalna komisja. W związku z tragedią KGHM ogłosił trzydniową żałobę.
Ile kosztuje 37 tabliczek czekolady? 800 zł lub do 5 lat pozbawienia wolności w przypadku kradzieży. Przekonał się o tym 71-letni mieszkaniec powiatu legnickiego, którego łupem padło kilkadziesiąt tabliczek czekolady i dwie butelki alkoholu. Amatorowi słodkich zakupów bez płacenia przyjdzie teraz słono za nie zapłacić. Mężczyźnie grozi do 5 lat pozbawienia wolności.
Historia czekolady rozpoczęła się ponad 4000 lat temu na terenie obecnego Meksyku. Przez setki lat ludzie wykorzystywali dobroczynne działanie jej głównego składnika i wymyślali coraz to nowsze produkty na bazie ziaren kakaowca. W połowie XIX wieku powstał słodki obiekt pożądania – tabliczka czekolady, która do dziś cieszy się niesłabnącą popularnością. W naszym regionie w ostatnim czasie dał się poznać jeden jej wybitny amator.
71-letni mężczyzna, który został rozpoznany przez jednego z interweniujących policjantów. Okazało się bowiem, że mężczyzna ten w przeszłości był zatrzymywany na terenie Złotoryi w związku z popełnionymi kradzieżami sklepowymi. Tym razem okazało się również, że mężczyzna przyjechał do Złotoryi w określonym celu. Podczas sprawdzenia jego bagażu okazało się, że w reklamówce policjanci ujawnili 37 czekolad i dwie butelki alkoholu.
Choć w reklamówce były zakupy, próżno było szukać paragonu. Podczas dalszych czynności w sprawie słodkiej afery z procentami w tle wyszła na jaw gorzka do przełknięcia prawda.
Dosłownie chwilę wcześniej mężczyzna był na terenie dwóch złotoryjskich marketów i tam dokonał kradzieży tych artykułów. Łączna wartość strat została oszacowana na kwotę ponad 800 zł. Mężczyzna został zatrzymany, osadzony w policyjnym areszcie, usłyszał zarzut kradzieży mienia. Grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności.
Być może 71-latek przygotowywał się do obchodów Światowego Dnia Czekolady, który przypada 7 lipca, a być może za zakupy po prostu zapomniał zapłacić. Pamięć jest na wagę złota, a w jej utrzymaniu prócz bogatej oferty z apteki może pomóc gorzka czekolada i zawarte w niej składniki.
Jest to głównie fenyloetyloalanina bądź też związki kofeinowe, teobromina, które faktycznie wpływają na prawidłową pracę naszego mózgu.
Należy tutaj zauważyć, że ilość tych związków w czekoladzie zależy od zawartości miazgi kakaowej, więc im bardziej jest ona ciemna, czyli powinna zawierać przynajmniej te 75% tej miazgi kakaowej, tym więcej tych związków w niej znajdziemy.
Spożywanie gorzkiej czekolady poprawia nie tylko nasze zdrowie, ale też samopoczucie. Oprócz pochodnych endorfin, czyli hormonów szczęścia, słodkie tabliczki dostarczają także minerałów takich jak na przykład magnez, potas czy wapń.
Badania dowodzą, że może ona pomagać obniżać ciśnienie krwi, więc jest zalecana w terapii hipotensyjnej. Wpływa też na frakcję cholesterolu HDL, zwiększając jego udział, obniżając też cholesterol całkowity poprzez zawartość chociażby fitosteroli w niej zawartych. Dodatkowo też może wpływać na obniżenie gdzieś tam ryzyka chorób sercowo-naczyniowych bądź miażdżycy. Także no tutaj wiele w zasadzie jest taka wielozadaniowa.
Czasem warto ulec słodkiej pokusie i skosztować czekolady lub różnych pyszności przygotowanych na jej bazie. Żeby poczuć bogactwo składników czekolady, niekoniecznie trzeba ją zjeść. Produkt ten od dawna znany jest w choćby branży kosmetycznej.
Ma ogromny wpływ na nasze ciało poprzez odżywienie, nawilżenie, ujędrnia naszą skórę, pobudza nasze krążenie.
Jednak nie powinna usypiać naszej czujności. Dlatego pamiętajmy, jeśli już decydujemy się na czekoladę, wybierajmy raczej gorzką. Dozowana w małych ilościach, a uprzednio opłacona w miejscu zakupu jest naprawdę nieszkodliwa. 71-letni złodziej czekolady w miejscu, do którego być może trafi, raczej nie będzie miał dane korzystać z relaksacyjnego masażu z jej użyciem. Jednak bez wątpienia będzie mógł leżeć, a także siedzieć i myśleć.
Sąd miał w środę wydać wyrok w sprawie blokujących torowisko mieszkańców Raszówki. Z powodu koronawirusa cały proces musi jednak ruszyć od nowa, a obwinieni nadal poczekać. Pytają, czy decyzja sądu to jakieś żarty.
Sąd Rejonowy w Lubinie zakończył w marcu postępowanie w sprawie blokujących torowisko mieszkańców Raszówki. Przypomnijmy, że ci w czerwcu ubiegłego roku przez kilka godzin wstrzymywali ruch na trasie kolejowej z Legnicy do Lubina. Pandemia koronawirusa sprawiła, że ogłoszenie wyroku miało się odbyć w środę.
Przekroczone zostały terminy i nie było normalnego przesłuchania, tylko potwierdzaliśmy to, co na poprzednich przesłuchaniach. No, czy dane personalne, no wprawdzie pomówiliśmy się, że nie zmieniły się, ale o rok starsi jesteśmy już. No i to wszystko. I teraz świadkowie będą
W sprawie jeszcze raz trzeba przesłuchać obwinionych i świadków protestu. Wygląda na to, że cały proces musi się odbyć od nowa. Mieszkańcy Raszówki określają to w jeden sposób.
żarty. No to wie pan, ktoś komuś ukradł pociąg. Tak. My wywalczyliśmy słusznie, bo jeździ, jeździ, zatrzymuje się, ludzie zadowoleni.
A my chodzimy jak błędne owce.
Kolejna rozprawa odbędzie się w sierpniu.
24-latek ukradł 10 opakowań kawy o łącznej wartości 350 zł. Mężczyzna wszedł do jednego ze sklepów w Ścinawie, zabrał kilka paczek rozpuszczalnej i chciał uciec. Zatrzymał go pracownik ochrony.
24-letni mieszkaniec Ścinawy chciał wykorzystać chwilową nieuwagę ochrony sklepu. Gdy nikt nie patrzył, mężczyzna próbował wyjść, nie płacąc za towar.
Na szczęście został zauważony przez jednego z pracowników ochrony, który udał się w pościg za mężczyzną w kierunku centrum miasta i po krótkiej chwili dogonił go i ujął.
24-latek nie chciał oddać skradzionej kawy i zaczął grozić ochroniarzowi.
Na sygnałach szybko dojechał patrol z Lubina i zatrzymał agresywnego 24-letniego mężczyznę.
Mężczyzna, który już wcześniej miał bogatą kartotekę, trafił do celi i usłyszał zarzuty. Teraz grozi mu do 10 lat więzienia.
Ponad 200 osób przyszło pod legnicki ratusz, by powiedzieć głośne nie budowie spalarni w sąsiedztwie ich domów. Tłum skandował pod oknami prezydenta Legnicy, którego na miejscu jednak nie było, podobnie jak przedstawicieli inwestora, który w ciągu 2 lat od rozpoczęcia procedury nie zapytał ich o zdanie.
Protest zorganizowali mieszkańcy Pątnowa Legnickiego, wsi graniczącej z Legnicą, gdzie ma powstać zakład pirolizy opon. Było głośno, do tego jednogłośnie, bo na miejscu, poza sprzeciwiającą się budowie lokalną społecznością, zabrakło inwestora. Pątnowianie skarżyli się m.in. właśnie na to, że dotychczas nikt nie pytał ich o zdanie.
Niby proces już trwa 2 lata, a my się dowiadujemy raptem tydzień temu.
Konsultacje były na stronie internetowej?
A skąd, panie? To nikt o tym nic nie wiedział. Raptem wyskoczyło wszystko jak Filip z konopi. No i jak to tak można ludziom robić takie coś?
Nie wiem, jak to te urzędy mogą wydawać środowiskowe inne pozytywne opinie, nie konsultują w tych czasach, w dobie internetu wszystkiego i takiej dostępności do mediów, do wszystkiego, żeby decyzję pozytywną wydawać na budowanie takiego czegoś przy osiedlach. Myślę, że właśnie to po cichu chciało być przepchane, dlatego to te warunki środowiskowe zostały opracowane i teraz tylko oni po cichu myśleli, że to nic nie wyjdzie i uda im się dostać warunki zabudowy i wybudują.
Nikogo nie powiadomili, my się dowiadujemy jakby już na samym końcu, jak już praktycznie są zgody wszystkie już wyrażone, wody się zgodziły, ekologia się zgodziła na takie coś. Ja po prostu dziwię się, że to wszystko w tym tempie tak zostało załatwione, bez nas.
Wielu z protestujących przekonywało, że przenieśli się pod Legnicę, w dodatku w pobliże obszaru objętego ochroną przyrody, by odpocząć od zgiełku miasta i głęboko odetchnąć. Teraz boją się, że jeżeli spalarnia opon powstanie niemal tuż pod ich oknami, nie pozostanie im nic innego jak wynieść się z Pątnowa Legnickiego. Dlatego mimo rzęsistego deszczu w ponad 200 osób spotkali się pod magistratem. Mieli pytania do prezydenta Tadeusza Krzakowskiego, którego na miejscu jednak zabrakło.
Mamy nadzieję, że prezydent, kiedy wróci już z urlopu, bo jak wiemy jest na urlopie, stawi się za nami, pomoże nam, no i będziemy wspólnie działać.
Jak wróci z urlopu, na pewno będzie bardzo mocno, jak zawsze, i starannie podchodził do Dalszych etapów, które są jeszcze przed nami. Najważniejsze jest pozwolenie na budowę. Proszę Państwa, ono nie wpłynęło. Ono może nawet nie wpłynąć.
Wraz z mieszkańcami protestował również wójt gminy Kunice, na terenie której leży podlegnicki Pątnów. Inwestycja powstaje bowiem na terenie miasta, ale jej skutki odczuwać będzie właśnie społeczność pobliskiej wsi.
Natura 2000, potężny obszar, o który walczyliśmy. Dwa rezerwaty ścisłe obok są. Woda czysta, wszystko. Przykro mi to jest naprawdę, bo ja staję dlatego po stronie mieszkańców i będę im pomagał, jak tylko będę mógł.
Proszę pana, tu właśnie nie było żadnej staranności, bo jeżeli by była staranność, to by gmina Kunice, wójt gminy Kunice, wójt gminy Kunice byłby poinformowany.
Jeżeli staranność, to trzeba patrzeć o przyrodę też.
Spróbujmy rozmawiać spokojnie.
Emocji było sporo, mieszkańcy dali wyraz swojej frustracji. Ich głos z pewnością będzie usłyszany, choćby podczas zaplanowanego na najbliższe dni spotkania z inwestorem.
Nasz dom jest właśnie na etapie budowy. Odległość od planowanego zakładu to jest 300-400 metrów. Także obawiamy się o zdrowie naszych dzieci.
Później są odpady, pożary związane z tym, no cała po prostu historia tego. I to niby ekologiczne wszystko jest, niby sprawdzone, a nie wiadomo, co nas czeka.
Tak czy inaczej jest to dla nas Czarnobyl.
Obawiacie się inwestycji pewnie dlatego, że po prostu...
Proszę pana, nie inwestycji, tylko tego, co będzie tam z tego leciało.
Uciekliśmy po to z Legnicy albo z miast, żebyśmy mieli czyste powietrze, żeby nasze dzieci się rozwijały w czystym powietrzu. Natomiast no, obawiamy się, że tak może nie być.
My wiemy tyle, że chcą tam spalać różne rzeczy i to może nam zaszkodzić po prostu.
Budowaliśmy
Z zamierzeniem, żeby czyste powietrze jednak dalej utrzymać, a nie żeby jeszcze nam ktoś tam jakiś zakład wybudował i żeby nam i zasmrodzili, żeby oddychać nie było czym, tym bardziej, że my bardzo blisko mieszkamy. To jest praktycznie za płotem.
Władze Legnicy zaznaczają, że dotychczas przedstawiane przez inwestora zgody pochodziły z niezależnych instytucji. Kolejne, w tym także zgoda na budowę czy funkcja w planie zagospodarowania przestrzennego, będą już musiały uzyskać akcept magistratu, o ile inwestor poczyni takie starania. Obecny wczoraj pod ratuszem tłum jasno dał bowiem do zrozumienia, że takiego sąsiada sobie nie życzy.
Pirolizie 3MD mówimy nie!
Pirolizie 3MD mówimy nie!
Wrócił z ogarniętej wojną centralnej Afryki, gdzie przez 9 miesięcy pracował jako nauczyciel muzyki. Potrzeba pomagania innym wzięła górę nad obawami. Krzysztof Gumienny z Lubina, z wykształcenia i pasji muzyk, uczył tego przedmiotu w African Music School, pierwszej tego typu szkole w Republice Środkowoafrykańskiej, jednym z najuboższych państw świata.
W Republice Środkowoafrykańskiej od czasu rebelii w 2013 roku trwa konflikt zbrojny. W kraju, który jest niemal dwukrotnie większy od Polski, widok uzbrojonych rebeliantów jest na porządku dziennym. Podobnie jak wszechobecna bieda. Mimo to nawet małe dzieci potrafią codziennie pieszo pokonać kilka kilometrów, by dotrzeć na zajęcia do szkoły. Tam znajdują schronienie przed wojną, mogą się rozwijać i uczyć. Niektóre z nich są bardzo utalentowane, co jest dla nich szansą na zdobycie wykształcenia, by w przyszłości mogli zostać nauczycielami muzyki.
Mieliśmy trójkę uczniów, na początku dwójkę. Ja stanąłem troszeczkę za jednym basistą, żeby on również mógł pojechać do Polski na taką naukę tutaj, na formację, żeby mogli się troszeczkę więcej dowiedzieć o muzyce naszej europejskiej czy światowej, bo tam dostępu nie ma w ogóle. Nie słucha się muzyki, nie ogląda się teledysków, nie ma internetu, nie ma elektryczności, nie ma wody. <laughs> Także to była dla nich taka szansa.
Niestety plany pokrzyżowała pandemia koronawirusa, przez co wyjazd na razie został odwołany. O tym, że African Music School poszukuje nauczycieli, Krzysztof dowiedział się z internetowego ogłoszenia. Po kilku dniach zdecydował, że swój bezpieczny dom w stolicy Miedzi zamieni na zupełnie nieznany i niezwykle niebezpieczny kraj, oddalony od Lubina o blisko 7000 kilometrów.
Afryka rządzi się swoimi prawami, swoim rytmem. Wygląda to inaczej niż w wielu krajach, w których byłem, bo trochę podróżowałem. Afryka jest czymś nowym. No i trzeba było przewartościować sobie wiele rzeczy w głowie. Na pewno te pierwsze 4 miesiące były bardziej nauką dla mnie niż dla tych dzieci, które mam nadzieję, że też było nauką dla nich, ale ja musiałem sam się nauczyć w jakiś sposób odnaleźć się w tym chaosie.
Krzysztof swoich podopiecznych nazywa cudownymi uczniami pełnymi pasji i kochającymi muzykę. Jednym z nich jest 14-letni Matara, najlepszy uczeń Krzysztofa, który aktualnie sam już uczy muzyki w African School Music. Choć dzielą nas tysiące kilometrów, udało nam się dzisiaj porozmawiać.
Il était très bon, il enseigne bien et il m'enseigne tous les jours à jouer les notes, guitare classique, électrique. Il m'avait enseigné très bien. Il est bon.
Pierwszą w Republice Środkowoafrykańskiej szkołę muzyczną 4 lata temu stworzył pochodzący z Krakowa misjonarz brat Benedykt Pączka, który od czasu wybuchu rebelii w 2013 roku wspiera i uczy lokalne dzieci, a także zaprasza do współpracy nauczycieli i muzyków. Od kilku tygodni powstaje budynek szkoły. Wcześniej zajęcia odbywały się w różnych lokalizacjach.
Rozpoczęliśmy teraz taką akcję, która się nazywa Singila. Ona polega na tym, że ktoś wpłaca pieniążki na budowę szkoły muzycznej, a z drugiej strony my nagrywamy taką specjalną piosenkę dla dobroczyńców, dla darczyńców i wysyłamy tą piosenkę na maila. Także jest akcja i tylko z tego, co uda nam się uzbierać, to po pierwsze muzycy mogą tutaj przyjechać, muzycy mają zapewnione jakieś tutaj w miarę godne warunki życia i bycia.
Natomiast no, druga sprawa, teraz zaczęliśmy budowę już od 2 miesięcy, ponad 2 miesiące budujemy i to też tylko z tego, co uda nam się uzbierać.
Ideą szkoły muzycznej, która funkcjonuje w kraju objętym stanem wojny, jest hasło „Instrumenty zamiast karabinów”.
Ponieważ kiedy przyjechałem tutaj 7 lat temu, zobaczyłem, że no, dzieci biegają z karabinami. Nie? Naprawdę są wtłaczani w takie rebelianckie grupy. Ja sam też uciekałem, ja miałem też 3 tygodnie w lesie, można tak powiedzieć po polsku, w buszu się mówi tutaj, razem z ludźmi i widziałem te dzieciaki, które biegają, tutaj słyszałem różne opowieści, że strzelano do nich, oni krzyczeli mamo, mamo. Dziecko nie jest przygotowane i na wzięcie do swoich dłoni broni. I tak sobie pomyślałem, że no kurczę, musimy to zamienić. Musimy zamienić tą broń na instrumenty.
Jeżeli okoliczności pozwolą, Krzysztof Gumienny, nauczyciel muzyki z Lubina, planuje wrócić do Republiki Środkowoafrykańskiej jesienią.
Dzieciaki poszły bardzo do przodu, także jestem bardzo mu wdzięczny i wierzę w to, że Krzysztof tutaj wróci jeszcze, bo obiecał to Matarze, także to był TDK Krzysztof va revenir.
Oui. Christophe va revenir.
Krzysztof musi tutaj wrócić.
Prokuratura zakończyła śledztwo w sprawie wybuchu, do którego doszło 15 stycznia tego roku w jednym z mieszkań w bloku na Alei Wolności w Głogowie. Zarzuty w tej sprawie usłyszały dwie osoby.
Kaja S. i Dawid K. w chwili wybuchu znajdowali się w domu razem z dwójką dzieci. W toku śledztwa okazało się, że mężczyzna produkował w mieszkaniu narkotyki. To miało doprowadzić do eksplozji.
Prokurator oskarżył Dawida K. O prowadzenie w dniu 15 stycznia 2020 roku zdarzenia zagrażającego mieniu w wielkich rozmiarach w postaci eksplozji gazu, którą spowodował przy produkcji narkotyku i wykorzystaniu do tego gazu butan, z czego tworzył mieszaninę wybuchową, która wybuchła w momencie odpalenia zapałki.
Na tym jednak problemy Dawida K. się nie kończą. Prokurator oskarża go nie tylko o produkcję substancji odurzających, ale także o ich rozprowadzanie.
Prokurator uwzględnił także działanie tego oskarżonego mężczyzny na szkodę małoletnich dzieci, a więc powodowanie tutaj narażenia małoletnich dzieci na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, poprzez to, że produkował on narkotyk w mieszkaniu, w którym <laughs> przebywały też małoletnie dzieci.
Dwa zarzuty usłyszała Kaja S., która naraziła dzieci na niebezpieczeństwo nie tylko w trakcie wybuchu.
Naraziła małoletnie dzieci na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia i ciężkiego uszczerbku na zdrowiu w ten sposób, że dopuściła do ich pobytu w tym mieszkaniu w czasie, kiedy Drugi oskarżony przeprowadzał ekstrakcję środka odurzającego przy wykorzystaniu gazu butan, a także o drugie przestępstwo, że naraziła dzieci właśnie na takie bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia i uszczerbku na zdrowiu w tym okresie poprzedzającym, kiedy także takie zachowanie jej konkubenta w tym mieszkaniu przy produkcji narkotyku miało miejsce.
Dawid K. przebywa aktualnie w areszcie. Za zarzucane czyny grozi mu kara 15 lat więzienia. KS za kratkami może spędzić rok.
Ponad 6 tysięcy dzików ma zostać odstrzelonych na mocy rozporządzenia wojewody dolnośląskiego. Główny powód to zagrożenie wirusem ASF, ale i coraz częstsza obecność zwierzyny w centrach miast. Na naszym terenie od strzałów paść ma zatem ponad 1000 dzików.
Dzików przybywa, a zjawisko przybrało niebezpieczny wymiar, przekonują niemal wszystkie zainteresowane strony. Zwierzyna wchodzi do miast, stwarzając realne zagrożenie. Trwogę budzi również afrykański pomór świń. Odstrzał jest konieczny, zaznacza wojewoda. Bez niego dzików będzie przybywać także w dużych miastach w zastraszającym tempie.
Znaczące ograniczenie, nawet o 90% populacji dzików na jakimś obszarze, w momencie, kiedy są odpowiednie warunki do rozwoju, odbudowuje się w ciągu jednego roku.
Obecność zwierzyny leśnej na terenie miast dziś nie wprawia już w osłupienie, wywołuje raczej już tylko obawę o ewentualne skutki spotkania z dzikiem. Problem stał się jeszcze większy w trakcie pandemii koronawirusa.
Problem faktycznie jest, szczególnie po tym okresie, kiedy ludzie siedzieli w domu z uwagi na pandemię, nie wychodzili na dwór, zwierzyny pojawiło się w mieście dużo więcej. Nie było praktycznie dnia, żebyśmy nie mieli telefonów od mieszkańców, że gdzieś tam w Legnicy został zauważony dzik.
Zgodnie z rozporządzeniem wojewody dolnośląskiego na terenie 6 powiatów dawnego województwa legnickiego odstrzałów ma paść blisko 1200 dzików. W sumie na terenie całego województwa liczba ta ma wynieść ponad 6000. Problem dotyczy bowiem niemal wszystkich miast.
We Wrocławiu co jakiś czas mamy problemy daleko idące, bo dziki wchodzą do centrum miasta. Chyba 2 lata temu wykoleiły tramwaj, więc to już jest zupełnie niesamowite, ale prawdziwe.
Decyzja wydaje się jedynym rozwiązaniem, jak przekonują legniccy urzędnicy, wciąż potrafi jednak wywołać oburzenie.
Problem polega też na tym, że ludzie z jednej strony chcą, żeby tego dzika zabrać, z drugiej strony miłośnicy zwierząt nie chcą, żeby tego dzika zabrać. I odbieraliśmy takie telefony, że proszę pana, tutaj jest dzik koło mojego mieszkania, ale ja panu nie powiem gdzie, bo wy go zabijecie. No to albo decyzja w tą, albo w tą.
Tymczasem myśliwi przypominają, że rokrocznie dbają o regulację gatunku. Dla przykładu w sezonie 2017-18 ustrzelili ponad 8 tysięcy dzików. Ten rok był rekordowy, jednak od niemal dekady liczba pozyskania zwierzyny gatunku w ciągu roku wynosi przynajmniej 4000 sztuk.
Na teraz to już wszystko w telewizji regionalnej. Dziękuję za uwagę.